Zapraszam do środka.
Wchodzę jak do siebie.
Dobrze, no otwarte, no. Jakby wchodził jak do siebie, to by kurde nie mówił, że mam ludzi wypraszać. O, dzień dobry, panie Sony.
Co to kurwa jest?
Kotek.
Jaki kurwa kotek?
No proszę pana, spokojnie, ona śpi. Nie, spokojnie, Sandy, Sandy. Sandy!
Co to jest? Do kurwy?
Spokojnie, Sandy. Spokojnie, Sandy.
Papiery na to masz?
Yy, tak, tak, mam. O, o, usiądź sobie. O, sobie siedzi, widzi pan? O, spokojna jest. Jeszcze. O, i nawet łapkę podaje.
Ja...
A,
Dobry kotek, siedź sobie tam, dobry.
Dzień dobry, Don Dia.
o, dzień dobry, panie pastorze.
Dzień dobry, Don Dia. Proszę tutaj pana y, whisky oraz oczywiście gotówka.
Ja mówiłem, że masz być sam.
A, dziękuję, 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 panie.
Jak najbardziej. Do widzenia.
A nie, to, to, to nie, może pan, nie, nie, no nie, ale może zostać, bo on duchowo mnie wspiera.
Dzwonię po kawalerię.
Bo wie pan, ja psychicznie przy panu wysiadam, no i wyszedł właśnie.
Don Dia, mhm.
Eee, ja zadzwonię może, bo ja nie jestem biednym zakonnikiem, ja zadzwonię po niego, dobrze?
Don Dia.
E, hej, tak. Możesz przyjść potwierdzić, że jestem biednym zakonnikiem?
Dobrze, szef organizacji.
Tak. Dia to jest pierdolony magnat. siedemdziesiąt pojazdów w szafce.
Tak, tak, wszystko się zgadza.
Jebany tygrys na sofie. No to, gdzie się obecnie znajdujemy, jest świadectwem tego, jaki jest status społeczny te, tej osoby, tego osobnika.
Tak, tak, zgadza się. Tak, tak, tak. Tak, wszystko się zgadza, zgadza się, zgadza się.
Miliony na koncie, miliardy w ogóle w nieruchomościach.
Co?
To jest osoba...
Kurwa mać!
<laughs> Co jest?
Bo kurwa zabierz mnie tego kota.
Spok... Chodź, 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 Sandy, chodź, Sandy.
Zabierz mnie tego kota, bo go uśpię i zaraz tutaj oto z Animals przyjedzie.
Chodź, Sandy, chodź, podejdź, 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 Sandy. Nie, nie, spokojnie.
Ale panie Sony, trzeba jedno stwierdzić. Gdyby każdy był jak Dia i każdy miał taki zapał jak Dia, to mielibyśmy w tym mieście pierdolony Disneyland. Zabawa i rozrywka na każdym kroku. Co nie zmienia faktu, że jest pierdolonym magnatem, trzeba go troszeczkę ukrócić z pieniędzy, tak?
No, no nie.
Trzeba to powiedzieć. Do zakonnika oczywiście.
Przyjechałem zabrać mu wszystko, dziesięć milionów.
O, proszę bardzo. Masz tyle Dia w ogóle?
Mam prawie, brakuje mi pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy.
Aha.
Mhm. Mhm. Wyskakuj z tych pieniążków.
To już sekundka, idę do szafy.
Ten człowiek ma tygrysa.
Dobrze, że nie Adidas.
Pomocne.
Nie, to... Niech ten kot do mnie nie podchodzi. Ja mu nie ufam.
Proszę, panie Sony.
A kto jest kotkiem takim? A kto jest kotkiem? Kto jest właśnie kotkiem?
Proszę, proszę sobie przeliczyć. O, widzi pan, jaki słodki to jest kotek?
<laughs>
Ile?
No pięćset tysięcy brakuje, tak?
Jakie pięćset tysięcy?
No tam jest pięć milionów w prawym zaokrągleniu i w drugim jest cztery i pół.
A, tu no, no to było tak od razu.
No no. No, no, no. W tym kartoniku wszystko jest.
A pan Dia ze mną podejdzie.
A, dokąd?
Bardzo szybko uregulujemy dług.
Actually...
Ale pan ma to D B dziesięć... Jechałeś to D B jedenaście Astonem? Pana ten? Chłopie, wiesz jak to leci?
Aha, okej, okej.
Jaka rakieta to jest?
Tak, tak.
No.
I bardzo dobrze, zasłużył.
No, no dobrze, zasłużył, ciężka praca, emerytura, z emerytury go ściągnęli.
Dostałem
Chce pan,
Ciężka praca popłaca.
za darmo.
chce pan mi to D B jedenaście dać? B nie przyjmę, nie ma problemu.
Nie, ale biorę twojego Mercedesa.
Co? No ale to jest...
Za te pięćset tysięcy.
No nie, no, proszę pana, on jest więcej warty.
A chcesz iść na to krzesło, czy nie?
No ale no jak to pięćset tysięcy za Merola? To już mi Spadino oferował sześć milionów.
No cóż, jestem szybszy.
To było mu sprzedać i miałbyś teraz pięć pięćset.
No ale... No, no.
No właśnie.
Pokaż tego Merola Dia w ogóle.
No okej. To, to masz kluczyki, sobie zerknij.
Masz kluczyki. A, bo on tu stoi.
Proszę.
A dobra, on tu stoi.
No? No bo no, no zawsze stał. A nie bierzesz kluczyków? To ja wezmę. Nie trzeba.
Fajny.
Fajny, no nie? Ładny klasa, no nie? trzysta D dieselek.
No, ładny był.
Jak był? On cały czas jest tu. Czarny taki...
No zaraz nim odjadę, tego nie będzie.
Bandit fura. No, <laughs> no panie Słony, niech pan zobaczy. To jest pan...
A mogę zrobić zdjęcie twojej smutnej miny przy tym samochodzie?
Pamiątka rodziny. Jak smutnej miny.
No ja też będę miał pamiątkę.
To niech pan zobaczy. No panie Słony, niech pan zobaczy, to jest gra, to nie ma sensu go brać.
No to jak to jest gra, to akurat te pięćset tysięcy.
No nie!
No a pan, jeszcze pan takie oszustwa na taką skalę chciał zrobić i sprzedawać to auto za sześć milionów.
No, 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 no. No nie! To panie Słony! <laughs> Czad.
A skąd masz tą furę, Dia?
No właśnie.
Z Bulisławem założyłeś o nią.
Okej.
Duża wykoszt.
Za ile go ku-, a za ile go kupiłeś?
Nie rozmawiajmy o tym.
Okej.
Nie no, porozmawiajmy o tym.
A to...
Za ile, za ile masz to auto?
dwadzieścia tysięcy
dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy dolarów?
złotych.
No to akurat, no to jeszcze, o właśnie, no to czterysta,
To złotych to jest mało.
O, no wiem!
czterysta dziewięć, no to czterysta dziewięćdziesiąt sześć jeszcze mi wisisz, jak wezmę to auto.
Ale w moim to jest dużo. Po mojemu to jest dużo. No nie, no czad, to jest złe.
No przeliczniki, kurwa, i kantory mówią inaczej.
Hmm.
No nie.
Tutaj jest uregulowany pięćset tysięcy dolarów za dwadzieścia tysięcy złotych wkładu. No to to jest dobry przelicznik.
O, no dobrze.
Powinieneś podziękować.
Ciesz się, że ci wszystkiego nie biorę.
Proszę. Kluczyki.
To co, dziękuję bardzo pięknie, panie Dia Garcon. Jest pan teraz szczęśliwcem, nie pójdzie pan od razu na krzesło. Będzie pan mógł przeżyć, będzie pan mógł być sądzony, a państwo, państwo Stanów Zjednoczonych jest zadowolone.
Pan...
Ja przynajmniej kurwa roboty nie stracę, bo odzyskałem pieniądze.
Ale ja nie jestem.
Do widzenia, panie Sony.
A może wolność za to dostanę?
No, wolność od razu.
A wypadek klapę zamknąć czy zamknąć pan? A dobra, nieważne.
Ładny samochód, nie?
Mhm.
Był.
Jak był?
Powiedz papa.
No nie! Gdzie tutaj dzwoni?
Do ciebie ktoś dzwoni?
O, Sony. Dzień dobry, panie Sony.
Dzień dobry, panie Dia.
Dzień dobry. Yy, panie S...
Panie Dia,
Ej, what up?
Tak?
to jeszcze do rozprawki dopisujemy przemyt kokainy, co?
Jak przemyt kokainy?
No w schowku chyba zapomniałeś ze sto trzydzieści paczków kokainy, co?
No nie gada pan, że kokainę w Merolu zostawiłem!
A, jeszcze jakieś pendrive'y z tyłu w bagażniku.
Co? No nie, no pan teraz żartuje sobie, że zostawiłem pendrive, kokainę w Mercedesie.
No.
No co ty pierdolisz?
Dziękuję bardzo.
No nie, no proszę pana, a gdzie, a gdzie pan?
Pozdrawiam!